Witajcie kochani na kolejnych astromagicznych czytaniach. Dziś czytanie dla kobiet, które są w relacji z mężczyzną i zastanawiają się, czy kogoś poznał, spotkał, czy po prostu jest uczciwy, lub spotykają się z kimś, kogo poznały, interesują się kimś i nie jest to ten etap znajomości, w którym wiedzą, czy ta osoba jest po prostu wolna. Tutaj muszę ostrzec, że jeśli w którejś z grup znajdują się osoby, które podejrzewają zdradę lub nie mają zaufania do tego mężczyzny, możecie usłyszeć coś, co Was wyprowadzi z równowagi. Więc jeśli nie czujecie się na to gotowe emocjonalnie, to wróćcie po prostu do tego czytania w innym czasie. Przygotowałam dla Was trzy grupy kart. Czasówki do grup jak zawsze znajdują się w opisie pod wideo. Wybierzcie tę grupę, która Was najbardziej intuicyjnie przyciągnie i zapraszam Was na Wasze czytanie. Grupa numer 1. Sprawdźmy najpierw, dla kogo jest to czytanie, jaka to jest sytuacja. Odwrócona królowa monet. Ta karta opisuje kobietę, która jest bardzo niepewna w sprawach bytowych, finansowych, jest być może bardzo zależna od mężczyzny, w którym pozostaje w relacji, to w jakiś sposób definiuje jej nastawienie do relacji, jej pozycję w tej relacji. Prawdopodobnie jesteś w związku małżeńskim albo długotrwałym związku, w którym jest jakaś zależność majątkowa. Może wspólne mieszkanie, może mieszkasz u mężczyzny, o którego pytasz. To jest też karta niskiego poczucia własnej wartości w kontekście stanu posiadania, wykształcenia czy pochodzenia, stylu życia. Może być tak, że osoba, dla której to czytam, ma poczucie niższości względem partnera w sferach społecznych. I stąd gdzieś z tych obszarów bierze się lęk przed porzuceniem, przed tym, że on znajdzie sobie kogoś bardziej odpowiedniego dla swoich ambicji, swojego statusu, swojego stylu życia. Jeżeli to z Tobą rezonuje, to sprawdźmy, co tarot odpowie na pytanie, czy Twoja osoba, mężczyzna, z którym jesteś w relacji, ma kogoś innego. Trójka monet. Siła. Cesarzowa. Na spodzie talii jest odwrócony wisielec. No więc tak. Jest na dzień dobry tutaj karta trójki monet i to dla wielu, wielu tarocistów jest w tego typu czytaniach wskazanie, że faktycznie jest coś na rzeczy. Ktoś się tutaj kręci, prawdopodobnie w rewirach codzienności Twojego mężczyzny, czyli bardzo możliwe, że to jest ktoś z pracy lub ktoś związany ze sprawami zawodowymi. Jeśli w pierwszej części czytania rezonowała z Tobą informacja o statusie, która w jakiś sposób wpędza Cię w kompleksy, czy to w kwestii pieniędzy, czy w kwestii wykształcenia, czy pochodzenia, to faktycznie tutaj ta kobieta jest jakiegoś rodzaju ideałem dla Twojego mężczyzny, przynajmniej z Twojej perspektywy.
Bo mamy tutaj na spodzie talii wisielca, który mówi o czymś innym, czymś odmiennym, co się obserwuje i cierpliwie czeka z podjęciem jakichkolwiek kroków. No ale może po kolei. Faktycznie jest ktoś w codzienności Twojego mężczyzny, ktoś, kto bardzo go fascynuje i też muszę to powiedzieć, pociąga. Jest tutaj karta siły. To jest chemia na wysokim poziomie, nie tylko fizycznym i rzeczywiście taka pasja, która wynika z tego, że ktoś ma podobną ekspresję, styl życia, zainteresowania. Bardzo możliwe, że to jest osoba ze środowiska pracowego, tak jak wcześniej wspomniałam. Jeżeli na przykład Twój mąż czy partner jest powiedzmy dyrektorem w jakiejś korporacji, to to jest postać, która ma takie samo stanowisko. Oni są w jakiś sposób na równi i dużo jest tutaj takich praktycznych rozmów. Połączenie jest na poziomie tego, co na co dzień robi i w co się angażuje. I ma tutaj w niej kompana, towarzyszkę. Duże prawdopodobieństwo wspólnych interesów, nawet niekoniecznie ktoś z tej samej firmy, a nawet jeśli to w dużej mierze jest tutaj flow wykraczający poza te tematy ściśle biznesowe. Moim zdaniem. Mamy też kartę cesarzowej i mam nieodparte wrażenie, że to z Twojej perspektywy tego rodzaju osoba jest przeciwieństwem tego, czego Ty w sobie nie widzisz, czyli odpowiedzią na Twoje kompleksy po prostu. Niekoniecznie takim ideałem, dla którego Twój mężczyzna chciałby na ten przynajmniej moment odejść, bo faktycznie to jest trochę taka kobieta, która ma wszystko, ale bardzo czuje w zestawieniu z królową monet w pozycji odwróconej, że to jest Twoja opinia o niej, a nawet bardziej Twoja opinia o tym, czego Ty sama nie masz i obawiasz się, że to Cię plasuje na niższej pozycji, mniej wartościowej. Może jesteś matką i nie pracujesz, może pracujesz w innej branży i to jest taka dysproporcja, jak na przykład ktoś, kto jest powiedzmy humanistą, pracuje w jakiejś organizacji pozarządowej i ma powiedzmy koordynacyjną rolę, a Twój mąż czy partner jest właśnie dyrektorem w jakiejś korporacji. To jest trochę przepaść, jeśli chodzi o światy. I teraz tak. To, że pojawiły się tutaj trzy karty z Wielkich Arkan, zaraz przejdę do tego wisielca, mówi też o tym, że to nie jest sytuacja nagłego jakiegoś nieoczekiwanego zwrotu i tego, że nagle przez pojawienie się takiej osoby z jego świata coś między Wami się zepsuło. Tutaj jest taka informacja, że to było między Wami cały czas. Weszłaś w relację w poczuciu niższości i kompleksów na tym tle. I to na pewno jest informacja dla Ciebie, też o Tobie i o tym, że pora zastanowić się, dlaczego właściwie w ogóle się w tym znalazłaś. Ta sytuacja, w której teraz oboje doświadczacie, jest dla Was zdecydowanie szansą na sprawdzenie siebie w nowej roli, w rolach i uwaga, moim zdaniem, żadne z Was z tej szansy nie korzysta. To znaczy, że ani on nie podejmuje tego romansu póki co, ani Ty nie zastanawiasz się nad sobą. Wisielec jest w pozycji odwróconej. Wszystko jest w zawieszeniu i nic nie robicie ze swoją relacją. Nikt nikomu nie zwraca uwagi, ale jest impas i coś jest nie tak i dla Ciebie, i dla niego. Może on nie werbalizuje tego, czego mu brakuje, a Ty nie mierzysz się ze swoimi kompleksami. A to, z czym powinnaś się mierzyć, to to, z czego one wynikają. Czy Ty nie jesteś zadowolona ze swojego stylu życia i swoich życiowych, zawodowych wyborów? Czy z jakiegoś powodu znalazłaś się w związku, który nigdy pod pewnymi względami nie jest dla Ciebie? I zapędzasz się tylko w głębsze kompleksy, walcząc o tę relację, zamiast być w prawdzie ze sobą i poszukać dla siebie komfortowego, prawdziwego związku. To są informacje, które podaję, abyś sama wyciągnęła wnioski ze swojej sytuacji i zdecydowała, w jakiej roli jesteś i zaczęła po prostu nad tym pracować. W takim kierunku, który jest dla Ciebie zdrowy i odpowiedni. To wszystko dla tej grupy. Dziękuję za śledzenie naszego kanału i zapraszam Was na naszą stronę astromagia.pl oraz na kolejne astromagiczne czytania. Grupa numer 2. Zobaczmy, dla kogo jest to czytanie i jaką sytuację opisuje. Odwrócony as buław. Tutaj mamy do czynienia z jakimiś randkami, romansem bądź fazą poznawania się i przerwaniem. Przerwaniem romansu, kontaktu, utraceniem zainteresowania po jednej ze stron. Jakieś takie miganie się tutaj widzę. Ktoś stracił flow, podejrzewam, że tak czujesz, że to mężczyzna, z którym się spotykasz. Że obawiasz się utraty zainteresowania i mam wrażenie, że w wielu przypadkach będzie tutaj chodziło o wycofanie się w bardzo nieprzyjemny sposób, a mianowicie po zbliżeniu fizycznym. I Ty teraz zachodzisz w głowę, czy chodziło tylko o to, czy to był jakiś skok w bok dla niego, czy ma kogoś, albo po prostu spotykał się z innymi osobami i wycofał, jak dostał to, na czym mu zależało, czyli łóżko. Zobaczmy, co powie nam o tej osobie i tej sytuacji rozkład tarota. Ale na pewno widzę, że tutaj w tym czytaniu mamy do czynienia z bardzo nieprzyjemną energią i bardzo kiepskim potraktowaniem Ciebie w relacji, czy w romansie, czy po pierwszych randkach. Więc jeśli to z Tobą rezonuje, zobaczmy, co powiedzą dalsze karty. Czy on ma kogoś innego? Piątka mieczy. Odwrócona dwójka pucharów. Odwrócony paź mieczy. Na spodzie talii odwrócona siódemka mieczy. No więc tak, czy ktoś konkretny jest lub był równolegle? Moim zdaniem nie. Siódemka mieczy na spodzie talii jest w pozycji odwróconej i mówi tutaj raczej o tym, że ta osoba nie chce wprowadzać Cię w błąd, raczej niż Cię świadomie oszukuje. Albo zostało już powiedziane w niektórych przypadkach, że nie chce tego kontynuować, albo po prostu nie spotyka się z Tobą i nie kontynuuje, bo nie chce Cię właśnie oszukiwać. A na jaki temat miałby Cię oszukiwać?
Nie chcę być w parze, nie chcę żadnej wyłączności, tyle tu widzę. Piątka mieczy obok odwróconej dwójki pucharów to jest chyba najpewniej informacja o niedopasowaniu albo o nierównej chęci bycia w relacji, o takiej nierówności. Rzeczywiście jest tutaj coś na rzeczy, z takim wypaleniem się zainteresowania. Patrzę tutaj i na odwróconego asa buław, który mówi o słomianym zapale, o zaspokojeniu pragnienia. Pewnie fizycznego, niestety. Natomiast paź mieczy, odwrócony paź mieczy, mówi tutaj akurat przy tak postawionym pytaniu i takich kartach o zwyczajnie utracie tej iskierki ciekawości, o utracie zainteresowania. Moja droga, bardzo mi przykro to mówić, ale jeśli zastanawiasz się nad kontynuowaniem tej znajomości, czekasz na rozwój wydarzeń, czekasz, czy się odezwie, to daruj sobie. To jest typ gościa, który nie jest zainteresowany na ten moment długofalowym utrzymywaniem jakiejś relacji. Myślę, że nie próbuję też wprowadzać w błąd, tego w tych kartach nie ma, więc od razu chcę tutaj zaznaczyć, jaka z tego wybrzmiewa rada dla Ciebie. Jeżeli nie interesuje Cię przelotny romans, to warto to mówić, a nie bać się, że kogoś spłoszysz. Nie spłoszysz kogoś, kto jest potencjalnie zainteresowany tym, by zostać na dłużej, a i unikniesz poczucia wykorzystania od tych, którzy nie mają takiego zamiaru. Tutaj są same małe arkana, więc sytuacja ewidentnie nie zaczepiła się o poziom czegoś innego niż przelotna znajomość. Czy ten facet kogoś ma? Może już zaczął się z kimś spotykać albo uznał, że z tobą już się nie spotyka. To jest ten przypadek. Jak będziesz to ciągnąć, możesz oberwać ciszą albo miganiem się. Może jeszcze próbować relacji fizycznej przez jakiś czas, ale nie uzyskasz tutaj nic trwalszego, opartego na szacunku, nic poważnego. Najpewniej jeśli nie będziesz się odzywać, on też nie będzie. W dzisiejszych czasach niestety nie jest tak, że ktoś ci się będzie z tego tłumaczył. Mężczyźni raczej skłonni są do wycofywania się po angielsku i albo będą się migać, jak zaczniesz im zadawać pytania na temat tego, dlaczego właściwie zniknęli, albo w ogóle utną wtedy kontakt, bo niby czemu mieliby ci się z tego tłumaczyć. Tu trzeba wyciągnąć wnioski. Brak odpowiedzi jest też informacją. A w przypadku krótkotrwałej znajomości informacją najczęściej o tym, że nie warto się tym dalej zajmować. To wszystko, co mam dla tej grupy. Dziękuję Wam za śledzenie naszego kanału i zapraszam Was na naszą stronę astromagia.pl oraz na kolejne astromagiczne czytania. Grupa numer 3. Zobaczmy najpierw, dla kogo jest to czytanie i jaką sytuację opisuje. As pucharów. Ktoś Ci się bardzo spodobał, poznałaś kogoś, chcesz się zakochać albo czujesz gotowość do tego i zastanawiasz się, czy to jest właściwy obiekt, który mogłabyś obdarzyć swoimi uczuciami. Widzę entuzjazm z Twojej strony, dużą otwartość, początek znajomości, który daje Ci sporo nadziei i miłą euforię. To jest czytanie dla osób, które są na początku znajomości i zdecydowanie jest już jakaś podstawa, żeby czuć, że z tego coś może być. Macie za sobą jakieś entuzjastyczne randki lub randkę lub jakiś kontakt.
Jeżeli jeszcze nie, to coś, jakieś wspólne spędzenie czasu, które wprawiło Cię w taki nastrój, że jest coś nowego, coś nowego i ciekawego się dzieje. Mam mocne uczucie też, że Ty jesteś gotowa zacząć jakiś nowy etap w życiu i jesteś otwarta na nową relację. Prawdopodobnie nie wiesz jeszcze o nim za wiele, więc pytasz bardziej z ciekawości, by może się w coś nie zapędzać. Więc jeśli to z Tobą rezonuje, to zobaczmy, co powiedzą dalsze karty. Odwrócona trójka mieczy. Odwrócony król monet. Odwrócony papież. Na spodzie talii odwrócony król mieczy. Okej, no to niestety prawdopodobnie coś w tej znajomości jest, co generuje jakieś podświadome red flagi tutaj, bo sytuacja nie przedstawia się zbyt różowo. Mam tutaj pewne podejrzenia, ale idźmy po kolei. Odwrócona trójka mieczy mówi o okresie leczenia się z jakiegoś bólu, z jakiegoś złamanego serca, z być może zdrady. Odwrócony król monet mówi o jakiejś stracie albo relacji, która wiązała się ze wspólnym życiem i dawała mu poczucia bycia męskim, bycia panem sytuacji w swoim życiu. I to jest odczuwalnie uszczerbek na swoim stanie posiadania. Natomiast odwrócony papież mówi tutaj o braku aspektu formalnego w związku. Wydaje mi się, że może tutaj chodzić o separację albo rozstanie w momencie, kiedy ta osoba oczekiwała, że to będzie stały związek formalny, czyli na przykład zerwanie zaręczyn. I mamy na spodzie talii odwróconego króla mieczy. Tutaj w ogóle wszystkie karty są odwrócone. Ten facet jest wściekły. Szuka zemsty, szuka zadośćuczynienia, jakiejś satysfakcji. I teraz tak, czy on kogoś ma? Jeśli tak, to jest separacja i bardzo możliwe, że albo chce odbudować swoje poczucie krzywdy nową relacją, co stawia cię w bardzo nieciekawej sytuacji. Albo nie ma, ale rozstanie, które ma za sobą, siedzi w nim, w jego głowie i w jego emocjach i zabiera całą przestrzeń, jaka mogłaby pozornie być dostępna dla nowej relacji, dla ciebie. Dodam, że tutaj nie ma kart uczuciowych. Jest myślenie, intensywne myślenie w bólu, poczuciu żalu i pogrążenie w poczuciu straty, czyli też wynika to wszystko z bardzo niezdrowego podejścia do relacji, które opiera się na statusie własności. Ten facet traktował kobietę, z którą się rozstał, jako coś, co mu się należy. Może być tak, nie we wszystkich przypadkach, ale uważajcie na to, jeśli z Wami to rezonuje. Jeśli macie takie podejrzenia, że chce się na kimś odegrać i to w bardzo wystudiowany, wykalkulowany sposób rozgrywa zakochanie i rozkochanie Ciebie w sobie, dlatego Ty jesteś w takim dobrym nastawieniu do tej znajomości. Odwrócony król mieczy to mściwy, wściekły gość postępujący bardzo taktycznie i to jest bardzo duże ostrzeżenie dla Ciebie. Może nie być taki w stosunku do Ciebie, ale z pewnością jest lub był w stosunku do swojej byłej.
I pamiętaj, jeśli ktoś źle na randkach mówi o swoich byłych, to też jest totalny red flag. Nie daj się tutaj wciągnąć w złudzenia, że to dobrze świadczy o tobie, bo znaczy, że ciebie uwielbia, a tamta była pomyłką. Takie zachowania są oznaką braku szacunku do partnera, którego samemu się wybrało. Więc jeśli źle mówi, wystawia sobie złe świadectwo, nie odnośnie wyborów, jakich dokonał, bo wszyscy popełniamy błędy i podejmujemy często błędne decyzje, ale odnośnie tego, jak traktuje kogoś przedmiotowo. Jakby ktoś, wycofując się z relacji, w której jest po prostu na przykład z jakiegoś powodu nieszczęśliwy, zabrał mu coś, co mu się należy. Przedmiotowe traktowanie jest tutaj kluczowe, jeśli to nie chodzi o zemstę. To ten facet, wchodząc w relację z tobą, może być nastawiony na odzyskanie poczucia kontroli i poczucia, że ma kogoś w posiadaniu właśnie jak przedmiot. Tak by coś sobie oddać za to, co utracił z utratą tamtej relacji. Więc może być tutaj duży love bombing, adoracja. Zawsze należy pamiętać, że jak relacja się od tego zaczyna, jest zwiastunem bardzo niezdrowej dynamiki, bo osoba dojrzała emocjonalnie i znająca swoją wartość, szanująca drugiego człowieka i jego prawo do tego, by nie chcieć z kimś po prostu być, nie ma podstaw, żeby szaleć na czyimś punkcie i wyznawiać nie wiadomo jakie uczucia od początku znajomości. To jest zabieg, który ma cię w jakiś sposób, w jakimś celu zatrzymać, zaparkować, uzależnić nawet. I to jest cel strategicznie tkwiącego w jego głowie tego pana, bo mamy tutaj tego króla mieczy w bardzo złej energii, w energii mściwej, taktycznej, nawet bezwzględnej, skierowanej na zabezpieczenie własnych interesów. Uważaj zatem, ostrożnie podchodź do tego. Nie śpiesz się, nie ulegaj uniesieniom na początkowej fazie znajomości. Daj mu się pokazać, wypytaj go o jego były związek i obserwuj, jak się będzie zachowywać i co będzie mówił o swojej byłej. I kieruj się intuicją. Zawsze kieruj się tym, co czujesz w środku, w swoim ciele. To wszystko, co mam dla tej grupy. Dziękuję za odwiedziny na naszym kanale i zapraszam Was na naszą stronę internetową astromagia.pl, a także na następne astromagiczne czytania.